Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam was dzisiaj w nowym filmie i dzisiaj przychodzę do was z kolejnym filmem z serii Top pięć ulubionych i dzisiaj porozmawiamy sobie o bezbarwnych błyszczykach do ust, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was serdecznie do oglądania. Na początku oczywiście mała historia, króciutki wstępik, musimy sobie tutaj przedstawić historię, jaką miałam związaną z błyszczykami. Ja jak byłam młodsza, gdzieś tak mniej więcej w gimnazjum, to nie było w sumie aż tak dawno, ale jednak czas pędzi nieubłaganie. Ale w tamtym czasie ja stosowałam sobie właśnie bezbarwne błyszczyki do ust, bo je bardzo lubiłam. Podobał mi się efekt takiego rozświetlenia tych ust. Wiadomo, te błyszczyki nie były takie wow jak są teraz, ale miałam taki swój ulubiony, chyba pamiętam z Avonu albo z Miss Sporty. Z której z tych firm miałam taki swój ulubiony bezbarwny błyszczyk. No i sobie stosowałam, stosowałam, aż w końcu weszła moda na matowe usta. Błysk był po prostu łe, nie lubimy błyszczących ust, teraz tylko sto procent mat. No i w sumie ten trend trwa do teraz, ale też są właśnie przebłyski błyszczących ust, jak na przykład możecie u mnie zobaczyć. I ja też do pewnego czasu stosowałam taką technikę, że robiłam tylko i wyłącznie matowe usta i uważam, że matowe usta są spoko, ale chyba bardziej samą siebie wolę w błyszczących, czyli pomadka, a na to bezbarwny błyszczyk. I dzisiaj właśnie o błyszczykach sobie troszkę powiemy. Ja od razu Wam tutaj na wstępie zaznaczę, że jeżeli chodzi o błyszczyki, to nieważne jaka jest jego cena, zawsze na ustach będzie on średnio trwały i zawsze po jakimś czasie będziecie musieli go poprawić, bo błyszczyki mają to do siebie, mają taką formułę, taką konsystencję, że po prostu nie są jakoś wybitnie trwałe jak na przykład pomadki. Dzisiaj skupimy się tylko na bezbarwnych błyszczykach, zarówno bez drobinek, jak i z drobinkami, takich, które mają efekt powiększenia ust oraz takie, które tego efektu nie mają, w różnych przedziałach cenowych, żeby każdy z Was tutaj znalazł coś dla siebie. No i cóż, zaczynamy! Jeżeli chodzi o dwa pierwsze miejsca, miałam dosyć dużą tutaj zagwozdkę, bo mam takie dwa swoje ulubione błyszczyki z jednej firmy, ale w końcu jednak postawiłam, że wygrywa tutaj ten błyszczyk. Jest to Eveline Extreme Shine Lip Gloss w kolorze zero jeden Crystal. Cena tego błyszczyka to około dwadzieścia złotych. Dostaniecie go w Rossmannie, na stronie Eveline, no i ogólnie tak w internecie też go myślę, że znajdziecie. Jest to błyszczyk bez żadnych drobinek, najzwyklejszy bezbarwny błyszczyk, który się nie rozlewa, nie klei, przepięknie pachnie. Do tego utrzymuje się w granicach tutaj konturu ust. Oczywiście musicie go poprawiać i nie będę to zaznaczała przy każdym błyszczyku. Pamiętajcie po prostu o tym, że błyszczyki po jakimś czasie schodzą i trzeba je po prostu nałożyć na nowo. I tutaj już go mam praktycznie na wykończeniu i na pewno zaopatrzę się w kolejne opakowanie, mimo że mam też inne, ale go po prostu mega lubię, bo on tworzy na ustach taką gładką taflę. Bardzo w nim lubię to, że jest też mega komfortowy, co się mega ceni i też właśnie tych ust nie klei. I w większości filmików właśnie możecie mnie zobaczyć w tym błyszczyku na pomadce, bo on się świetnie sprawdza właśnie jako też topper, bo ogólnie błyszczyki też możecie stosować bez problemu na pomadki matowe. Takie wiecie, Płynne na przykład. Ja najbardziej to lubię, bo wtedy ten błyszczyk też utrzymuje się mimo wszystko dłużej. Bo jeżeli bym nałożyła na przykład ten błyszczyk na zwykłe usta, tutaj niepomalowane niczym, no to on zejdzie na pewno szybciej niż w momencie, gdy ja bym miała właśnie matową pomadkę. Jak mam matową pomadkę i na to daję błyszczyk, no to on się trzyma znacznie dłużej. I ten błyszczyk tutaj akurat sprawdzi się fajnie dla osób, które nie lubią błyszczyków, które Was w jakiś sposób mrowią, które mają taki efekt, wiecie, niby powiększenia ust, jak na przykład ten tutaj z Eveline, yy, też mm, chili, nie chili, to jest akurat wersja z pszczółką, ale mówię o tych powiększających usta, które tworzą właśnie taki też dyskomfort na waszych wargach. No to ten akurat jest takim totalnym, luźnym błyszczykiem, który sobie zastosujecie, nic was tutaj nie będzie piekło, a będziecie mieli bardzo ładnie rozświetlone też te usta. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o niego. Mój numer jeden, jeżeli chodzi o błyszczyki. Na drugim miejscu mamy tutaj gracza z troszkę wyższej półki cenowej, mianowicie jest to Fenty Beauty i on jest w kolorze Diamond Milk. Jest to wersja z takimi lekkimi drobinkami. Z tego co wiem, Fenty ma też właśnie ten błyszczyk w formie takiej, jak pokazywałam wam ten pierwszy, czyli bez drobinek, kompletnie transparentny, który wam nada właśnie tylko efekt takiego błysku i tafli. Ten jest błyszczykiem, który ma właśnie takie mikro, piękne drobinki i ja mam go teraz tutaj na ustach w tym filmiku. Ten produkt już dostaniecie w Sephorze i jego cena to około osiemdziesiąt złotych, coś troszkę ponad. Ma ona przepiękny zapach. Również jest to produkt, który się nie klei, ładnie tutaj wygląda na tych ustach, nie rozpływa się, nie spływa ten produkt z ust, bo niektóre błyszczyki mają to, że wychodzą po prostu za kontur, a ten się tutaj trzyma tam, gdzie go nałożę, tam on jest. I daje on jeden z piękniejszych blasków błyszczyków, jakie mam w swojej kolekcji, zarówno nałożony właśnie na pomadkę, czy na gołe usta. Też tworzy taki efekt tafli, te drobinki tak pięknie mienią się w słońcu. Tutaj naprawdę głównym minusem będzie cena, bo to jest jednak osiemdziesiąt złotych, a ten błyszczyk w żaden szczególny sposób nie wyróżnia się spośród tych wszystkich innych tańszych, które Wam tutaj pokazuję. Wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję, ale samo to, jak on wygląda na ustach, to ja uważam, że jak ktoś lubi i ma ochotę wydać osiemdziesiąt złotych, to jak najbardziej może sobie go sprawdzić. Również on tych ust nie klei, jest komfortowy, nawet długo się utrzymuje na ustach, jeżeli macie je już wcześniej pomalowane matową pomadką. Jeżeli chodzi właśnie o gołe usta, no to jest tak standardowo bym powiedziała, nic szczególnego, żadna większa trwałość tutaj nie występuje. I po zastosowaniu tego błyszczyka, w sumie każdego, mogłam to też powiedzieć przy miejscu pierwszym, macie taki efekt pełniejszych ust po prostu. Jeszcze Wam dodam, że on jako błyszczyk ma jeden z najfajniejszych aplikatorów i najpiękniejsze opakowanie, no ale tutaj za tym idzie cena, chociaż nie jest to najdroższy błyszczyk, jaki Wam tutaj pokażę. Dajcie mi też znać, czy go używaliście, jak się on u Was sprawdza i jaki kolor mieliście, bo z tego co wiem, kilka tych kolorów jest dostępnych. Teraz miejsce trzecie i powiedziałabym, że to jest bardzo podobny produkt do tego właśnie z Fenty, bo jeżeli chodzi o błysk, o drobinki, to są one mega podobne. Myślę, że bym miała tutaj w sumie kolejny produkt do tego mojego filmiku w typie tanie kontra drogie, więc Może przygotujemy drugą wersję za jakiś czas. Drugą wersję, chyba drugi odcinek, Ania. Dobra, mowa jest tutaj o Essence Shine Shine Shine. Jest to numerek osiemnaście, Plump Me Up. Cena tego błyszczyka to dziesięć złotych, ale w sumie jakbym miała powiedzieć, to one są podobne wykończeniem na ustach, ale jeżeli chodzi już o komfort, to wygrywa tutaj zdecydowanie Fenty, bo ten jest troszkę bardziej klejący, ale no za dziesięć złotych i ogólno jest też dostępny, bo on jest dostępny zarówno w internecie, jak i w naturze, z tego co się orientuję. Nie wiem, czy w Hebe jest, ale może. On też spośród tych wszystkich produktów, które Wam tutaj pokażę, ma jeden z lepszych aplikatorów zaraz po Fenty, uważam. Bardzo przyjemnie się to nakłada, tafla się tworzy, bardzo piękna. I on jest tutaj pierwszym produktem, który Wam pokażę, który ma dawać tak widoczny efekt lekkiego powiększenia ust. On lekko je chłodzi, wiecie, tak lekko mrowi, ale w porównaniu do innych produktów, które Wam tutaj jeszcze pokażę, bo w sumie dwa kolejne też będą z takim efektem, no to on to jest praktycznie niewyczuwalny i mimo wszystko dla osób, które na przykład nie lubią takiego efektu mrowienia, no to tutaj nie będzie tragedii, jeżeli o ten produkt chodzi. Jesteście w stanie to jeszcze znieść. No i co Wam tutaj mogę jeszcze powiedzieć, to on daje też taki fajny, lekki efekt nawilżenia i to by było miejsce trzecie, jeżeli chodzi właśnie o takie błyszczyki. I zaznaczę, że mimo to, że on ma ten efekt powiększenia, to na luzie możecie go stosować też jako topper właśnie na pomadkę. I teraz porozmawiamy sobie o błyszczykach z takich limitowanych, w sumie nie tylko limitowanych, ale głównie tutaj mam limitowane kolekcje Bell dla Biedronki i wszystkie z tych błyszczyków są to błyszczyki powiększające usta i z tego co wiem w tej najnowszej, która jest teraz właśnie na sierpień, też mamy błyszczyki powiększające usta, z tego co pamiętam z pomarańczowym i takim różowym wykończeniem. Ja wiem, że ja dawno Wam nie robiłam testu Bell dla Biedronki, ale może jeszcze do tego wrócimy. Jakoś ostatnio nie miałam ochoty wydawać po prostu takiej ilości pieniędzy, bo to się jednak mi z reklam nie zwracało i chcę na to około dziesięć dwanaście złotych, zależy od kolekcji. Jeżeli chodzi o klejenie się, to jest tutaj spoko, nie kleją się one praktycznie w ogóle. Komfortowe są jak najbardziej. Błysk zapewniają rewelacyjny, porównywalny moim zdaniem między Fenty i Essence, ale nie będą to błyszczyki dla wszystkich, ponieważ one mają efekt powiększenia, więc dają też troszkę dyskomfortu. U mnie ten dyskomfort y, związany z takim pieczeniem, też puchnięciem tych ust trwa około dziesięć minut i ja jestem w stanie to wytrzymać, dlatego żeby te usta wyglądały na troszkę pełniejsze, bo faktycznie one je lekko powiększają, ale wiem, że są osoby, które nie są w stanie tego znieść i ja czasem też mam właśnie przy błyszczykach powiększających usta tak, że moje usta pewnego dnia są tak mega wrażliwe, że ja to muszę od razu zmyć, bo tak mnie piecze, ale uważam, że też są to godne i ogólnodostępne produkty, bo w każdej Biedronce je znajdziecie, zawsze jest jakaś limitowana kolekcja Bell i dawajcie też właśnie znać, czy stosowaliście te błyszczyki, jak się one u Was sprawdziły. Na miejscu ostatnim mamy najdroższy produkt w tym zestawieniu, bo kosztuje on sto trzydzieści pięć złotych. Zna go chyba każdy, tak mi się wydaje, a jak nie znacie, to teraz poznacie. Jest to błyszczyk z Too Faced Extreme Lip Injection. Oj, Oj, oj. On ma ogromny plus, że faktycznie działa. Już go Wam kiedyś tutaj pokazywałam i faktycznie on te usta powiększył, ale nie u wszystkich działa ten efekt, to po pierwsze. I po drugie, by osiągnąć ten efekt, no to troszkę to jednak boli. Przynajmniej moje usta piecze on niesamowicie, ale i tak go lubię, bo jak go nakładam na pomadkę, to on też zapewnia właśnie bardzo fajny efekt tafli, ładnie się błyszczy, długo utrzymuje i też przy tym on tych ust nie skleja, ale efekt pieczenia jest naprawdę mocny. Te usta są podrażnione, jak sobie wyjedziecie troszkę za obrys waszych ust, no to też tą okolicę powyżej macie czerwoną, bo on tak naprawdę mocno tutaj działa, tylko cena jest tutaj straszna, bo to jest sto trzydzieści pięć złotych, mega dużo, najdroższy błyszczyk w mojej kolekcji. Dajcie mi koniecznie znać, jakie są wasze ulubione błyszczyki bezbarwne do ust, to jest tutaj mega ważne. Może za jakiś czas zrobię też z kolorowymi błyszczykami jakiś filmik, ale póki co skupialiśmy się na bezbarwnych i też o bezbarwne propozycje błyszczyków proszę Was w komentarzach. Z mojej strony jest to już wszystko, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także o odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. I cóż kochani, do następnego razu, buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!
I don't know which way to go.